Michał Materla po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą X T B K S W Colosseum dwa. Jak wrażenia, jak emocje? Nastawiony już psychicznie na jutro?
Zawsze jestem dobrze nastawiony psychicznie, na pewno wyjątkowa waga, bardzo dużo kibiców, którzy też bardzo ciepło mnie przywitali, mimo to, że to jest miasto Radka, więc jestem bardzo optymistycznie też i mocno zmotywowany.
No właśnie, ogromny aplauz na wejście, na wyczytanie twojego nazwiska. Ludzi będzie jutro sto, może dwieście więcej. Poczułeś już ten przedsmak? Już ten lekki stres?
To znaczy, wiesz co, jeszcze, jeszcze chyba nie. No stresu jako takiego myślę dopiero przyjdzie, jak już pojedziemy na halę, ale póki co to jestem już zwyrodnialcem, jeżeli chodzi o te walki, no bo już robi się trochę czasu tego wszystkiego i, i póki co no już umiem tonować te emocje przed samą galą, nie?
Właśnie drugiego czerwca na pewno ważna data dla ciebie, tym bardziej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy jest premiera tego filmu. Jeszcze jutro masz dodatkowe emocje z powodu tej walki na, na Koloseum. No i tutaj rodzi się takie pytanie, co ty czujesz w tym momencie, co się siedzi w twojej głowie tak naprawdę, bo ty też masz syna na ostatnim Koloseum, nie mogłeś być z wiadomych przyczyn, to na pewno wielkie emocje dla ciebie.
Znaczy jestem dumny, jestem dumny, czuję satysfakcję ogromną, że mimo tylu lat w tym sporcie jest, jestem w stanie na takiej gali zawalczyć i, i dać ty, poderwać ludzi do takich emocji, jakie, jakie, jakie pokazali po prostu na tej walce, więc na pewno jestem strasznie z tego tytułu usatysfakcjonowany jako zawodnik, jako człowiek.
To ja zapytam o zdrowie. Czy tym razem wszystko jest w porządku, czy zero dokuczliwości, czy jednak trzeba było się z czymś podczas przygotowań zmagać?
Zawsze coś trzeba się zmagać podczas przygotowania, ale no mam tutaj naprawdę rehabilitanta Sebastiana Kwiatkowskiego z S T Medical, który jest fenomenalnym fachowcem, tak, i, i bardzo szybko reagował na każde jakieś mniejsze bądź większe urazy i udało się to wszystko bardzo fajnie przejść bez takich jakichś większych kontuzji, tak jak to miało przy okazji walki w Szczecinie.
Pytałem Artura Szpilkę, więc zapytamy i ciebie. Który utwór muzyczny poprowadzi cię jutro do wyjścia do okrągłej klatki K S W?
Oczywiście Avi.
Czyli klasycznie.
Klasycznie.
To co, pozostało nam tylko życzyć powodzenia. Może jakieś ostatnie słowa od ciebie.
Bardzo dziękuję za te wszystkie emocje, które dostaję od was przez tyle lat i naprawdę jestem wdzięczny jako zawodnik, jako człowiek, że mam taką grupę wsparcia i pozdrawiam was wszystkich serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki.